Witam, tutaj Daniel Majonez Kucharski.
Oraz Oskar Reschke.
Chyba wziąłeś mój scenariusz.
No jak słyszę, ty właśnie wziąłeś mój.
Tak ja teraz program poprowadzę. Dzisiejszy odcinek rozpoczniemy od przeglądu w Show Me Your Band w W C K U. Następnie przeniesiemy się do piątego L O, gdzie włocławscy uczniowie pokażą nam swoje anglojęzyczne sztuki. Następnie porozmawiamy z Maćkiem Glebą Florkiem na imprezie You Can Dance w Hali Mistrzów. Na koniec zapytamy się Cezarego Klimczaka, gdzie ukrywał się przed fanami przez tak długi czas.
Siema, siema, dzisiaj Włoc Up jest na przeglądzie zespołów sponsorowanych przez Radę Miasta. Jo!
Rozmawiamy z Olkiem, który reprezentuje dzisiejszego wieczoru.
Młodzieżową Radę Miasta Włocławek.
E, rozumiem, Olku, czyli jesteś e, organizatorem tejże dzisiejszej imprezy, tak?
W pięćdziesięciu procentach.
To znaczy?
Organizuję tą imprezę razem z koleżanką, no i tak miało być, że z Młodzieżową Radą Miasta.
Trudno było zorganizować imprezę tutaj we Włocławku?
No, trzeba było się trochę nachodzić po mieście, po różnych ludziach i rozgłosić to, ale myślę, że warto było.
Można powiedzieć, że dzisiejsza impreza jest pożegnaną imprezą tejże rady, tak?
Tak, tak, tak. Mhm.
To jest taki happy end.
Chcemy, chcemy zachęcić ludzi, którzy przyjdą po nas. Zachęcam ludzi, którzy oglądają ten program, młodzież włocławską. Przychodźcie do Młodzieżowej Rady Miasta, aktywiści, wszyscy, którym się nie podoba to, co tu teraz jest. Jeśli chcecie coś zrobić, możecie, po prostu nawet tabliczki możemy zawieszać na, <laughs> na przejściach dla pieszych, jeśli tylko chcemy.
O tym porozmawiamy. E, a więc tak, przychodźcie, twórzcie tą Radę Miasta, bo dzięki temu będzie program Włoc Up i dzięki temu Majonez będzie miał pieniądze. <laughs>
Zaprawko.
You ask me about all my secret feelings. Don't ask for songs and their meanings. But if I stop talking, let you listen, that all I sing comes from home, from streets, for money, for free, from you, from him, from everything, from books, from God, from money, from that, and I'm still glad that I can see that from home, from streets, for money, for From you, from him, from everything, from this, from that, from money, from that, and I still love.
Rozmawiam z Arturem z zespołu Water Lemon Crush. E, Powiedz coś o swoim zespole.
W sumie powstaliśmy tak na przełomie wrzesień-październik dwa tysiące ósmego. Zaczęliśmy sobie próbować w składzie Emilia na wokalu, Mateusz na perkusji, mój kolega Łukasz na gitarze i tak byliśmy sobie w czwórkę. No i pewnego razu ni stąd, ni zowąd pojawiła się w naszym zespole skrzypaczka Sara i zaczęliśmy razem tam coś tworzyć. I szczerze mówiąc, dwa dni temu doszedł do nas drugi gitarzysta Budyń, który dzisiaj właśnie z, z nami zagrał. Już wcześniej był znany z W W czy tam z innych projektów.
Spotkaliśmy Asię z Nowości Włocławskich. Powiedz, Asiu, jak ci się podobają ko- koncerty?
Sama inicjatywa jest bardzo dobra. Rozmawiałam tutaj z reprezentantami Młodzieżowej Rady Miasta. Chcą, by impreza odbywała się cyklicznie. Mam nadzieję, że następnym razem bardziej sobie poradzą organizacyjnie, nie będzie panował taki chaos, ale generalnie jest w porządku.
Jestem z Darią w Młodzieżowej Rady Miasta. Powiedz, jak oceniasz dzisiejsze koncerty, organizację ogólnie?
No, ogólnie no jak na pierwszy raz to jest całkiem nieźle, tak myślę. No i udało nam się, ciężko było. Lataliśmy z Olkiem po całym mieście, ale jakoś daliśmy radę, jak widać. Więc jest, jest całkiem okej, całkiem okej. No mamy nadzieję, że impreza się jeszcze rozkręci i będzie coraz lepiej. I że to będzie kontynuowane, nie?
Powiedz, jaki jest poziom y, samych zespołów, muzyki tutaj, y, którą możemy usłyszeć?
Myślę, że jest całkiem wysoki poziom. No, postarali się ogólnie chłopaki, dziewczyny, nie tylko nie.
Dobrze jest.
Dobrze jest, tak.
Dobra, też oceniamy, że jest dobrze, dzięki.
Usta słodkie onieśmielały mnie, dlatego zakochałem się.
Podczas gdy gitary wirowały w W C K, uczniowie kilku szkół wspominali jeden z najciekawszych konkursów teatralnych, zorganizowany przez piąte L O. Programu Włoc Up nie mogło tam zabraknąć.
I myślę, czy ty wiesz, że nadal kocham cię.